Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotujemy sobie kurczaka tikka masala, który zostanie podany z chlebkami z patelni. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wyjdzie ten przepis, zapraszam do dzisiejszego odcinka.
Do przygotowania naszego dania będziemy potrzebowali do kurczaka pięćset gramów filetu z piersi kurczaka, sto gramów jogurtu naturalnego oraz sto pięćdziesiąt gramów pasty tikka masala. Do sosu dwa ząbki czosnku, jedna duża cebula sto gramów, jeden kawałek imbiru trzy centymetry, jedna łyżeczka soli, pięćdziesiąt gramów masła klarowanego, piętnaście gramów koncentratu pomidorowego, jedna łyżeczka cukru, dwie łyżeczki słodkiej papryki w proszku, pół łyżeczki garam masala, jedna druga łyżeczki mielonego kuminu, jedna czwarta łyżeczki mielonej kolendry, jedna druga łyżeczki mielonej kurkumy, czterysta gramów krojonych pomidorów z puszki, sto dwadzieścia pięć mililitrów gorącego bulionu z kury, pięćdziesiąt mililitrów śmietany trzydziestki oraz dwadzieścia pięć gramów mielonych migdałów.
Jakbyście się zastanawiali, skąd wziąć pastę tikka masala, my kupiliśmy taką House of Asia, my dostaliśmy tą pastę w Auchan, także ona jest raczej w stałej ofercie, więc nie, nie powinniście mieć problemu z dostaniem tego, tej przyprawy.
Czas przyrządzania piętnaście minut, łączny czas trzy godziny pięćdziesiąt osiem minut. Przepis oceniany jako łatwy i wyjdzie nam z tego cztery porcje. Rozpoczynamy gotowanie. pięćset gramów fileta musimy umyć i osuszyć. Kurczaka kroimy w dwucentymetrowe kawałki. Ja już sobie kurczaka w międzyczasie pokroiłam. Jak widzicie, są to takie większe kawałki. sto gramów jogurtu wkładamy do pojemnika miksującego. Następnie dodajemy sto pięćdziesiąt gramów przyprawy tikka masala. Teraz zapewne będziemy wszystko mieszać i ten etap, który teraz robimy, to jest właśnie przygotowanie marynaty do naszego mięsa i to zapewne będziemy odstawiali do lodówki. piętnaście sekund, obroty cztery. Marynata wymieszana. Zalewamy nią kurczaka, dokładnie mieszamy i na trzy godziny do lodówki. Przygotowałam sobie większą miskę, przekładam kurczaka. Teraz dodaję marynatę. I wszystko musimy dokładnie wymieszać tego kurczaka, aby każdy kawałek obtoczył się w naszej marynacie. Mieszam kurczaka z marynatą, a Was serdecznie zapraszam do za-, dołączenia do naszych grup na Facebooku oraz do zaobserwowania nas na Instagramie. Linki znajdziecie w opisie tego filmu. Tak przygotowanego kurczaka na trzy godziny do lodówki. Rozgrzewamy grill w piekarniku do dwustu dwudziestu pięciu stopni, a blachę musimy wyłożyć papierem do pieczenia i rozsmarować na niej olej. Nasze zamarynowane mięso musimy teraz rozłożyć na przygotowanym papierze do pieczenia i grillować dwanaście minut w piekarniku, w międzyczasie prze-, przewracając je na drugą stronę. Także ja biorę sobie mięso i wykładam je na blachę. Jeżeli chodzi o grillowanie w piekarniku, my jako takiej funkcji chyba nie mamy, więc po prostu przez te dwanaście minut ono będzie jak gdyby się piekło. Kawałki kurczaka rozłożone na blasze, także teraz wrzucamy je do piekarnika na dwanaście minut, pamiętając właśnie o obrocie w połowie czasu. Kurczak ląduje w piekarniku.
W czasie, kiedy kurczak nam się piecze, my wykonujemy kolejną część przepisu. Dwa ząbki czosnku wrzucamy do pojemnika miksującego. Dodajemy jedną cebulę i kroimy ją oczywiście na pół przed dodaniem do naszego pojemnika. trzy centymetrowy kawałek imbiru dzielimy na trzy części i wrzucamy do pojemnika miksującego. Dodajemy jedną łyżeczkę soli i wszystko będziemy rozdrabniać osiem sekund przy prędkości osiem. Siekanie zakończone. Łopatką wszystko zgarniam ze ścianek na dno. Na ten moment z naszego pojemnika dość intensywnie czuję imbir. Gdzieś ta cebula troszeczkę znikła, ale y, czuć mimo wszystko. Teraz dodaję pięćdziesiąt gramów masła klarowanego. Zakładam pokrywę, wyciągam z niej miarkę i przypiekamy sto dwadzieścia stopni przez cztery minuty.
Równocześnie przygotowujemy sobie chlebki z patelni do naszego przepisu. Wydaje nam się, że będą bardzo dobrze pasowały. Tak one się prezentują, a jak je zrobić, możecie zobaczyć sobie na naszym filmiku YouTube Shorts. Zaczęliśmy się bawić to w takie krótkie, minutowe filmiki. Jeżeli jesteście ciekawi, to serdecznie zapraszamy. A my czekamy, aż nasze masło się podsmaży. W połowie pieczenia, czyli po sześciu minutach, obracamy nasze kurczaki do góry nogami. Jak widzicie, tutaj już nasze przypiekanie masełka klarowanego się zakończyło. My niestety nie mamy funkcji grilla, więc sześć minut były pieczone, a kolejne sześć wrzucimy sobie z termoobiegiem tak, żeby one się delikatnie tak zapiekły, zarumieniły. Wydaje nam się, że o taki efekt chodziło. Przekręcamy i wrzucamy na kolejne sześć minut do mikrofalówki, do piekarnika. W międzyczasie zakończyliśmy przypiekać nasze chlebki z patelni. Powiem wam, że no wyglądają turbo chrupiąco z zewnątrz i mięciutkie w środku. Już jeden sobie otworzyliśmy, ale zaraz zobaczycie.
Przypiekanie zakończone. Teraz dodajemy piętnaście gramów koncentratu pomidorowego. Teraz czas dodać nasze przyprawy. Zaczynamy od cukru, następnie dodajemy słodką paprykę i w kolejnej y, części przyprawę garam masala, mielony kumin, mieloną kolendrę oraz mieloną kurkumę. Zamykamy miarkę w pokrywie i będziemy wszystko gotować sto stopni, dwie minuty, obroty w prawo trzy. Pokrywa zamknięta, startujemy. Mieszanie zakończone, dodajemy czterysta gramów pomidorów z puszki. W tle słychać, że nasz kurczak jest już upieczony. Teraz dodajemy sto dwadzieścia pięć gramów bulionu, bol-, bulionu drobiowego. I teraz wszystko gotujemy piętnaście minut, sto stopni.
Kurczaki już się upiekły. I teraz one naprawdę fajnie nam się ładnie zapiekły, chyba o to chodziło w tym wszystkim. Gotowanie zakończone. Teraz dodajemy naszą przygotowaną śmietankę. Dodaję śmietanę do sosu. Tutaj jest czas, żeby dodać dwadzieścia pięć gramów mielonych migdałów. My dzisiaj migdały pomijamy, ponieważ migdały silnie uczulają, a musimy tego unikać. I teraz wszystko mieszamy. trzydzieści sekund, obroty dziesięć. Blendowanie jest zakończone. Teraz podpieczone kawałki kurczaka wkładamy do pojemnika miksującego. Kurczak do naszego sosu. I wszystko mieszamy przez... Gotujemy i mieszamy dziesięć minut, temperatura dziewięćdziesiąt stopni, obroty lewe jeden. Gotowanie zakończone, czyli nasze danie powinno już być gotowe. Otwieramy. Tak to się wszystko prezentuje. Zaraz nakładając na talerze zobaczymy, czy ten kurczak za bardzo się nie rozpadł. Także do Was wracamy za chwileczkę z gotowym daniem. Tak się prezentuje gotowe, skończone danie. U nas dzisiaj podane z chlebkami z patelni. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego!
No to czas spróbować sobie naszego kurczaka tikka masala. Bierzemy sobie chlebek z patelni. No i co? Próbujemy. Pierwsze co widzę to to, że kurczak wbrew temu co myśleliśmy się nie rozpadł. Próbujemy. Smacznego. No więc tak, słuchajcie. Kurczak jest bardzo dobry. E, obawialiśmy, że się rozpadnie, ale się jednak nie rozpadł, ponieważ tam były obroty numer jeden włączali, czyli te najniższe. Bardziej to wyglądało na mieszanie. Jeśli chodzi o sam smak, <clears throat> wydaje mi się, że tikka masala jest dość charakterystycznym takim orientalnym daniem i tutaj jak najbardziej jest to oddane. Wydaje mi się, że resztę tej przyprawy, w której kurczak był marynowany, moglibyśmy tutaj dorzucić, wtedy ten smak byłby zdecydowanie bardziej intensywny. Ale w takiej formie jak obecna jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Według mnie propozycja warta e, uwagi i warta wykonania. Ja ze swojej strony chyba bym osobiście jeszcze bardziej przyostrzył to danie. Nie wiem, dorzucił może więcej chili, ewentualnie jakiejś innej Caroliny Reaper, ale to już jest kwestia mocno indywidualna, zależy czy ktoś lubi na łagodno czy na ostro. Według mnie przepis bardzo dobry, udany.
Wszystkie kroki były zgodne z przygotowanymi na początku składnikami, co ostatnimi czasy u nas jakoś nie jest pewne, bo już kilka razy zdarzyło nam się, że przygotowywaliśmy składniki według początkowych kroków, a w krokach już wykonujących nasze przepisy było co innego, inne gramatury. Tutaj wszystko się zgadzało. Dajcie znać w komentarzach koniecznie, czy wy robiliście, czy wam smakowało, czy coś modyfikowaliście. Jak dla mnie propozycja godna polecenia, na pewno do powtórzenia, na pewno sobie to jeszcze raz zrobimy. O, oczywiście minimalnie dorzucimy trochę chili, żeby to zaostrzyć. Mimo to wszystko jest naprawdę w porządku, warto zrobić. I tyle. Nie ma co przeciągać. Bardzo dobre jedzenie. Widzimy się już w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Hej!